Co zrobić, gdy wszystko jest w ruinach? Zamknij oczy. Chcę się za ciebie pomodlić. SłowoBoże obiecuje nam w księdze Joela dwa dwadzieścia pięć. I wynagrodzę wam lata, które pożarła szarańcza. Ojcze, Ty widzisz te ruiny, marzenia, które obróciły się w pył, radość, która została skradziona i lata, które ból bezlitośnie pochłonął. Nie proszę Cię tylko o naprawienie tego, co się złamało. Proszę, aby Twój tchnienie życia, to samo, które dało życie Adamowi, przyszło teraz na to miejsce spustoszenia, odbudowując każdą ścianę duszy, przywracając kolory nadziei i sprawiając, aby to, co wróg nazwał końcem, stało się fundamentem pałacu dla Twojej obecności, żywym świadectwem Twojej mocy przywracania. On czyni wszystko nowe. Napisz w komentarzach: Boże, odbuduj moją historię. Proszę, nie zapomnij zasubskrybować i podziel się tą wiadomością. Pomóż mi nieść SłowoBoże. Do zobaczenia w następnym filmie.